Dzisiaj pytam się w przerwę swojego zespołu, a kto dzisiaj gra? No jak kto gra? Raków i Wisła. Ja pytam się jeszcze raz, kto dzisiaj gra mecz? Raków i Wisła. No Raków widzę w pierwszej połowie, Wisła ja nie widzę. No, nie znam. Analizę będziemy robić. Tak, oni zagrali dzisiaj pierwszą połowę, piętnaście minut też. Katastrofa. Ні організації гри, ні гри з першої піли, ні шибкості, ні агресії, w ogóle nic nie było. Zespół obudził się po siedemdziesiątej pierwszej minucie, kiedy sytuacja była u Nowaka. No, później było jeszcze dwie sytuacje, można było strzelić bramki, ale nie to tak wyglądało, jak, jak mało wyglądać. Ja chciał przeprosić swoich kibiców z Puław za taki słaby mecz. Mecz za sześć punktów, mecz strategicznie bardzo ważny dla nas był. I drugi raz my spudłowali, tak jak to zrobiliśmy z Nicie. Myślę, że zespół funkcjonalnie dobrze przygotowany, bo w końcówce mieli przewagę i potrzebna była realizacja. Starał się zrobić zmianę, żeby десь wyrównać grę i troszeczkę to się udało mi. No niestety, niestety przegrali mecz. Przegrali mecz i <clears throat> już z każdej kolejki będzie ciekawo i ciekawo, jak to będzie dalej iść do awansu. Gratuluję trenera Rakowa. I już będziemy analizować, robić naszego meczu wtorek, środę po świętach.
Trener powiedział, że to był mecz o sześć punktów. Tak, przed meczem to był mecz o sześć punktów, ale po naszym zwycięstwie zdobyliśmy tylko trzy i był to niestety mecz dla nas za trzy punkty. Obraliśmy dzisiaj taktykę bardzo szybkiego przejścia do ofensywy z szybkim powrotem do defensywy, a to kosztuje sporo sił. Przeciwko takiemu zespołowi jak Wisła Puławy, która atakuje dużą ilością zawodników, która szybko przekazuje w, w strefę ofensywy. Bardzo dużej koncentracji wymagała gra w obronie i nie ulega wątpliwości przetrzymanie piłki w przodzie. To, co robiliśmy do przerwy, bardzo ładne akcje, bardzo szybkie zmiany strony, stwarzaliśmy sytuację. Poza dwoma bramkami mogliśmy jeszcze do przerwy strzelić, przypuśćmy, dwie bramki. I to, co sobie zakładaliśmy, ten totalny futbol na początku, by zdał egzamin. Po bramce dla Wisły Puławy, no zaczęły się dla nas schody. Przecież zmiana Damiana Warchoła, zmiana Piotrusia Malinowskiego spowodowała ten brak przetrzymania w przodzie, bo wiadomo, zawodnik, który wchodzi troszeczkę źle, wchodzi w mecz, jest inaczej ustawiony i tu jest problem. I my na ten problem dzisiaj napotkaliśmy, ale konsekwentna gra w defensywie, mądra linia obrony, przede wszystkim uniknięcie tych prostopadłych piłek Za linię obrony, z których Wisła Puławy stworzyła sobie sytuację, pozwoliło nam dowieść zwycięstwo do końca. Ja gratuluję chłopcom, bo to był jeden z lepszych ich meczów pod względem zaangażowania, pod względem koncentracji, pod względem skupienia się na zadaniach, które nałożyliśmy. A to, że w pewnym momencie coś nie wychodziło, no to musimy analizować dlaczego. Ale tak jak mówię, ten, ten mecz musiał kosztować sporo, sporo sił nasz zespół. I stąd taka, taki wygląd w końcówce. Jeszcze raz dziękuję chłopcom za zrealizowanie tego, co sobie zakładaliśmy i cieszymy się, bo siadamy do stołu przy świątecz, przy święconce, na pewno w lepszych humorach i jedziemy dalej. Wszystko.